Hej, cześć, siemano, z tej strony Overview. E, witam was w pierwszym moim odcinku z serii e, Zagrajmy w Minecraft. Um, Okej. Pierwsze co trzeba zrobić, trzeba sczopać drewno, czyli ściąć drewno. Um, więc tak, seria będzie się ukazywała, znaczy odcinki będą się ukazywać mniej więcej codziennie, może co dwa dni, <clears throat> jeżeli nie będę miał problemów z Audacity ani z Frapsem. Dokładnie. Um, pierwszy odcinek, czyli ten co jest teraz <laughs> oczywiście, yy, będzie krótszy od pozostałych, bo jest też tak po części odcinkiem testowym. Tu mamy fajną łąkę, to zaraz tutaj wpadniemy, ale jak wygenerowałem ten świat, to już widziałem, za nami jest wioska. Spokojnie, nie generowałem go na żadnym seedzie. Um, ale jak będziecie chcieli seeda tego świata, to wam spokojnie mogę dać do opisu. Tylko byście musieli powiedzieć, napisać pod tym filmem, że chcecie, to bym do następnego dał. Ym, Okej. Okay. Wykopmy tutaj sobie wejście tak, żeby móc wykopać sobie trochę stone'a. O, zlagowało mnie niefajnie. Ale to trudno. <clears throat> Okej. I mamy, proszę ja was, stone. Wykopmy sobie go troszkę, żeby mieć, mieć na rzeczy po prostu. I potem pójdziemy ograbić wieśniaków. Nie wiem, co jest w skrzyni, wiem, że jest kowal. Bo zobaczyłem tylko, y, że jest wioska i tak już byłem ucieszony. Widziałem, jest kowal, czyli ten domek, gdzie jest skrzynia, ale nie wiem, co tam jest, nie zaglądałem tam. Widziałem też farmy, ale nie zauważyłem marchewek, więc chyba nie ma, to jest minus. No ale trudno. Oj, mamy od razu żelazo, jak fajnie. Okej. Okay. Tu są owce, to od razu je zniszczę, żeby mieć na, yy, na łóżko. I jestem na wersji Minecrafta jeden kropka pięć. Okej. Deadeye. Yy, świnio chciałem powiedzieć. Owco. Daj mi wełny. Okej. Jedyny minus tego świata jak na razie, który zobaczyłem, to że jest w pobliżu yy, tylko jak na razie ten las zimowy, a ja tak, tak średnio lubię ten las. Myślę, że mało jest ludzi, którzy lubią, lubią w nim mieszkać. <clears throat> Um, ja bym potrzebował inny las, bo y, tam najczęściej są, znaczy normalny las, las, bo tam najczęściej są brzozy, a ja lubię bardzo brzozy, ten ich kolor. Taki biały kolor drewna to jest taki fajny. <laughs> Okej. <clears throat> Okay. Wykopmy sobie jeszcze tutaj i lecimy do tej naszej wioski. Okej. Weźmy workbencha i lecimy. A jeszcze można wziąć ze sobą trzcinę. Okej. Weźmy i lecimy.
Okej. Jak widzicie, już jest kowal. A zaraz zobaczymy, co jest w skrzyni. Um, nie będę wbijał <laughs> przez okno, już miałem taką myśl, żeby yy, wejdźmy przez okno. Ale nie, nie będę taki. Uwaga! No fajne rzeczy. Powiem wam. Mamy od razu zbroję, żelazny kilof. Fajne, fajne, nie powiem. Wezmę sobie to, dam tutaj od razu. Tu mamy jedzon-, jedzonko, chciałem powiedzieć. Jedzenie mamy po prostu. Weźmy ze sobą skrzynię. No, okej, zebrała się. Em, teraz ograbmy ich z... A jednak są marchewki, to nie zauważyłem. Ograbmy ich ze zboża i z innych e, dobrych rzeczy, które można by sobie zjeść, jak będziemy głodni. Em, za osiem minut kończymy, wiecie? Ten odcinek, tak jak już e, zdążyłem powiedzieć, będzie krótszy, bo jest tak też trochę jakby odcinek testowy. No ale trudno. Mam nadzieję, że się będziecie przy nim dobrze bawić. Właściwie, że się dobrze bawicie, bo ten odcinek już trwa. Um, Okej. Weźmy sobie jeszcze trochę zboża. Jeszcze tylko ogarnę, czy się wszystko w Audacity nagrywa pięknie. Tak, nagrywa się. Tylko widzę, że trochę mówię cicho, więc teraz postaram się mówić głośniej i będę o tym pamiętał w następnych odcinkach, żeby po prostu głośniej mówić, bo jak widziałem w Audacity, to mówiłem bardzo cicho, a pewnie nie chcecie yy, <laughs> sobie podgłośniać na maksa yy, te głośniki, więc to jeszcze musicie przeżyć, bo zapomniałem, ale spoko. Mam nadzieję, że nie będę miał już z tym problemu w następnych odcinkach. Ruszmy przed siebie, właściwie nie przed siebie, tylko w stronę polanki, bo za polaną może nas czekać las. A ja właśnie, a dla mnie jak na razie, jak na ten moment, las jest priorytetem. Um, Okej. Nie zbieram kaktusa, po nic mi. Um, tutaj jest fajny płaski teren, ale taki trochę mi się wydaje nudny, nieprawda? Prawda. Myślę, że się ze mną zgodzicie. Zabijmy tego kurczaka. Będziemy mieli więcej mięsa i mi coś niefajnie laguje. Um, Okej. Okay. Um, tutaj jest pyk, pięknie. Jest las! To, czego szukałem. No, czyli nudno nie jest... O, sorry za laga. O, no, co jest? O, dobra. Coś mi zlagowało niefajnie, nie wiem, o co chodzi. Jest las, a co oznacza las? Tutaj się osiedlimy. Tak. Wezmę tylko workbencha.
Postawię go tutaj. Zrobię szybko wełnę, znaczy łóżko i mam nadzieję, że uda nam się przespać tą noc. A jak nie, to nie fajnie. Będziemy walczyli wtedy z jakimiś złymi. No, zobaczmy. O, ładnie przespaliśmy noc. Jest pięknie. Tutaj mamy też las i mamy tutaj las. Tutaj już owce na nas czyhają. Ale tak to fajnie. Tu jest rzeka, a tam nie ma. Więc spróbujmy się udać w tą stronę. Okej. Zbierzmy workbench. What? Okej. Miałem jakąś cofkę. Mi się z powrotem workbench pojawił. Przepłyńmy przez wodę. Tu mogą trochę być lagi, nowy świat się ten generuje. Terenuje, chciałem powiedzieć. A tam jest creeper. Jakieś nieładujące się czanki. Smutne. Więcej jest tych brzus chyba teraz od update'u. Albo mi się tak po prostu wydaje. Ja się z tego powodu bardzo cieszę. Okej. Zróbmy sobie siekierę, bo nie wiem z jakiego powodu nie zrobiłem jej. Okej. Okay. Zapomniałem <laughs> mówić głośniej znowu, sorry. Zbierzmy sobie brzozę. Yy, jeszcze mam cztery minuty, to sobie tutaj yy, trochę jeszcze porozmawiamy. Ja w tym czasie pościnam jeszcze, zetnę tą brzozę, zrobię piecyk, przepalimy żelazo i wtedy chyba skończymy. No chyba, że zabraknie czasu. Okej. Okay. Um, no, owca nam tu podeszła, chce nam kraść patyka. Um, ale nie, nie damy jej. Okej. Mamy piec. Bardzo dobrze. O, no, coś znowu zlagowało. Piec można postawić tutaj. Um, I przepalmy żelazo. Otóż to. Przepalmy żelazo. Um, I nie widzę węgla nigdzie. No trudno, żebym widział go w dircie, prawda? Dokładnie. Otóż to. <clears throat> um, Okej. Mamy sadzonkę. Można ją tu od razu sobie pyk, pyknąć. I mamy piękną sadzonkę. I mamy też żelazo. Z żelaza oczywiście co zrobimy? Mamy dwa żelaza, no to oczywiście, że miecz. Miecz się przyda, tym bardziej, iż w tej wersji, powiedziałem iż, o Boże, tym bardziej, że w tej wersji Minecrafta, czyli jeden pięć, potwory są mocniejsze. Szkielety strzelają bodajże na szesnaście kratek, ale nie jestem pewien. Cicho, owca mnie tu beczysz, muczysz, czy co tam robisz.
Szkielety są mocniejsze. Strzelają na szesnaście kratek i z, z mniejszymi odstępami czasowymi, czyli częściej. Zombiaki za to, gdy zobaczą gracza, powiadamiają o tym swoich y, towarzyszy, mówią:
Tam jest gracz, weźmy go zabijmy.
A i też w dzień, jeżeli płoną i, i walną gracza, jest bardzo duża szansa, że go podpalą. Dokładnie. Em, to ja sobie tak stanę fajnie na piecu. Będę miał pustą łapę i w, w spodniach i żelaznych butach, yy, w których wyglądam jak rolnik, a nie jak jaszczurka. Pożegnam was. No więc tak. Siemanko, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście oglądając ten odcinek. Jeżeli chcecie oglądać yy, tą serię, to nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał. Jeżeli się podobało, daj lajka, a jeżeli nie, to oczywiście łapka w górę, ale proszę napisz wtedy w komentarzu, co ci się nie podobało, żebym mógł to zmienić. Więc tak, siemanko, do zobaczenia.